Remis jeden jeden na pewno Was nie, nie satysfakcjonuje. Jakie mieliście założenia na ten mecz?
Na pewno chcieliśmy wygrać, bo to był bardzo ważny mecz dla nas. Zremisowaliśmy jeden jeden i pomimo tego, że stworzyliśmy sobie kilka fajnych sytuacji w drugiej połowie, więc na pewno to nie jest dla nas jakiś dobry wynik. Mamy tylko jeden punkt zamiast trzech, ale co, ale walczymy dalej.
Po, po twojej zmianie gra Polonii zmieniła się na, na, na lepiej. Wniosłeś dużo ruchu, dużo entuzjazmu do gry drużyny. Liczysz na to, że w kolejnym meczu wyjdziesz w podstawowym składzie?
Na pewno cieszę się, że trener dał mi szansę, tak? W tej rundzie to było pierwszy raz, byłem bardzo zmotywowany, żeby się pokazać. Będę dalej ciężko pracował na treningach, udowadniam swoją wartość, ciągle będę chciał się rozwijać, ciężko pracować i mam nadzieję, że te kolejne szanse będę dostawał.